W tym ostatnim pożegnaniu naszego zmarłego brata Marka Serafińskiego, dla którego przeminęło już to życie ziemskie, w czasie tej mszy świętej pragniemy prosić miłosiernego Boga o to wieczne zbawienie dla niego. Żegnamy Marka Serafińskiego, naszego kolegę i przyjaciela, cenionego artystę i wspaniałego człowieka, pełnego humoru, życzliwego społecznika, całym sercem oddanemu środowisku filmowemu, a przede wszystkim polskiej animacji. Marek był wieloletnim członkiem Zarządu Głównego Stowarzyszenia Filmowców Polskich. Przez kilka kadencji do ostatniej chwili poświęcał tej działalności wiele czasu i wiele wysiłku. Jako swoją działalność filmową wybrał animację i na tym polu odnosił swoje największe sukcesy artystyczne. Ważnym elementem jego działalności była pomoc debiutantom. Od początku zaangażował się w prowadzony przez studio Munka program Młoda Animacja, służąc swoim doświadczeniem jako wychowawca młodzieży, producent i członek Rady Artystycznej. Pośród wielu projektów, którymi się zajmował, znajdował czas, żeby angażować się w pracę społeczną. Przez 15 lat twórcy filmów animowanych mieli w jego osobie oddanego i skutecznego reprezentanta środowiskowych interesów. Żadnej prośby nie pozostawił bez odpowiedzi. Nigdy nie zawiódł, nie nadwyrężył zaufania, którym obdarzali go koleżanki i koledzy. Żegnaj, Marku.